Utworzenie w Polsce Platformy Żywnościowej to jedna z kluczowych inicjatyw strategicznych Grupy Kapitałowej Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie. Od samego początku wszelkie mechanizmy Platformy Żywnościowej były przygotowywane w dialogu z uczestnikami rynku rolno-spożywczego. Grupa kapitałowa giełdy wniosła do projektu nowoczesną, zaawansowaną technologię, także mechanizmy giełdowe łączenia popytu z podażą, a także zbudowaliśmy obieg towarowy w oparciu o współpracę z autoryzowanymi magazynami. Ostatnie 6 miesięcy był to okres pilotażowy, podczas którego można było obracać jednym towarem, pszenicą. Następnie dodaliśmy kolejne zboże, żyto. W trakcie okresu pilotażowego udało nam się przyłączyć do Platformy Żywnościowej 3 domy maklerskie, które są pośrednikami w zawieraniu transakcji i w ich rozliczaniu, a także 34 magazyny autoryzowane. Na platformie zawarto transakcje na łącznie 1250 ton pszenicy i w tym czasie obowiązywał okres bez opłat. Platforma Żywnościowa jest to projekt nowatorski i w tym sensie potrzebuje przestrzeni czasowej do pełnego rozwoju. Dlatego też w tej chwili po zakończeniu okresu pilotażowego rozpoczynamy bardzo intensywne działania promocyjne, informacyjne, sprzedażowe. Okres pandemii koronawirusa jest dla nas wyzwaniem i był podczas właśnie okresu pilotażowego, kiedy ograniczył on możliwość fizycznych spotkań, a także dotarcia z pełną informacją i promocją do potencjalnych uczestników. Grupa kapitałowa Giełdy Papierów Wartościowych ma ambitne plany rozwojowe dotyczące Platformy Żywnościowej. Po pierwsze, chcemy systematycznie dodawać nowe produkty, które będą przedmiotem obrotu na platformie. Mamy w planach również dobudowanie rynku instrumentów pochodnych, a także stworzenie nowych mechanizmów i funkcjonalności na platformie. Chociażby taki przykładem takim jest dodanie aukcji kupna do obecnie dostępnej dla uczestników rynku aukcji sprzedaży.